W naszym studiu czeka już ekspert, który opowie o tym, jak wrócić do formy latem, bo choć lato to jest taki czas wyjątkowej, zwiększonej aktywności, a to wielu z nas wybiera jednak taki wypoczynek bardziej bierny, typu opalanie się <laughs> i próbowanie smakołyków.
Później są efekty. <laughs> Ja tym...
Doktor nauk farmaceutycznych Marcin Mandryk, adiunkt Wyższej Szkoły Nauk Społecznych w Lublinie. Dzień dobry, witamy serdecznie.
Dzień dobry, witam.
Panie doktorze, no właśnie, yy, wypoczywamy. Myślimy, że w tym czasie rzeczywiście nabierzemy sylwetki. Okazuje się, że jest całkiem inaczej. Dlaczego tak się dzieje przede wszystkim, prawda?
Więcej nam wolno.
To znaczy, tak jak pani redaktor powiedziała, jest to zazwyczaj ten odpoczynek bierny. My przed wakacjami robimy, tak w cudzysłowie, tą formę, żeby się dobrze zaprezentować na
Na plaży.
Pierwsze wejście.
plaży, tak, tak zwana forma, forma wakacyjna i tak naprawdę nie zakładamy, że ta, będzie ta długa przerwa, czy w tym reżimie dietetycznym, czy reżimie aktywności fizycznej, ale zazwyczaj tak bywa, że te dwa trzy tygodnie przemieniają się w dwa trzy miesiące.
Pierwsze wrażenie zrobione, okej, już teraz można.
I później wracamy czy do szkoły, czy do pracy wrzesień, październik, no i niestety te zbędne kilogramy widać. A należy pamiętać, że zaraz święta i Sylwester, więc no coś z tym trzeba zrobić. Takim grzeszkiem Polaków na tych wyjazdach wakacyjnych, no to jest ten nadmiar, tak? Ja jak gdzieś jestem, obserwuję, no to jeżeli jest coś za darmo, to my wszystkiego musimy spróbować, więc ten nadmiar jedzenia, nadmiar alkoholu i niestety zero ruchu. No, co zrobić?
No właśnie, ale panie doktorze, chyba jest tak, że chyba łatwiej przytyć, niż później te kilogramy zgubić.
Mhm. No łat, łatwiej przytyć, bo tych kilogramów nie widać tak naprawdę. Tak patrzymy w to lustro i nie widać. Dopiero jak chcemy założyć marynarkę. O, pan redaktor jeszcze chyba przed wakacjami, bo nic nie widać.
Ja przed, bo po wakacjach nie wiem, jak będę wyglądał.
<laughs> Przed. Więc tych kilogramów potem nie widać. A później no jest, jest ten problem, bo łapiemy się za głowę. Co zrobić? No jeżeli to była zbyt długa przerwa, to też nie możemy tego robić bardzo agresywnie. Spokojnie wracamy, trzeba zaplanować sobie ten cały plan, stawiać sobie te cele bliskie, cele dalekie, więc spokojnie wracamy na siłownię czy do klubu fitness, no i wprowadzamy też te nawyki żywieniowe zdrowe.
Mhm. Ale jestem ciekawa też odnośnie samej diety i regularności spożywania posiłków, dlatego że w wakacje rzeczywiście inny tryb mamy życia.
Mhm. Mhm.
Podczas odpoczynku to jednak tutaj może trochę podjadamy, tutaj deser, tutaj lody i jednak zaburza nam się cykl.
Mhm. Zaburza, tak.
Po pierwsze podjadanie, po drugie nieregularne <laughs> żywienie, a jednak gdy wracamy do pracy, to znów najczęściej wracamy do tego trybu, że jest śniadanie o konkretnej porze, obiad podobnie z kolacją. No właśnie, czy to również ma wpływ? Może to jest jakaś taka nadzieja dla nas.
To znaczy, no nadzieja, trzeba wrócić do tej regularności, trzeba pamiętać o śniadaniu. Śniadanie to jest tak naprawdę podstawa. Tutaj się nikt nie kłóci. Jeżeli chodzi o ekspertów żywieniowych, to wszyscy jednym tonem mówią, że śniadanie jest...
Nie wychodzimy z domu bez śniadania, tak?
Nie wychodzimy, tak.
Śniadanie zjedz jak król.
Tak.
Śniadanie jest król, jeżeli chodzi o ten aspekt żywieniowy. trzydzieści sześćdziesiąt minut od momentu wstania z łóżka. No i ta regularność, co dwie, co trzy godziny posiłki, lepsza jest ta mniejsza porcja niż większa porcja. No i kolacja dwie trzy godziny przed położeniem się spać. No i też ja uczulam, zwracajmy uwagę na jakość produktów, a nie na ilość, bo jednak no, Polacy marnują tego jedzenia. Za dużo kupujemy, potem niestety to jedzenie wyrzucamy, patrzymy na promocję, a nie na jakość. Często się zdarza, że kupujemy coś, co myślimy, że jest szynką z indyka, a tego indyka tam nie ma, więc czytajmy etykiety. Ja też uczulam, żeby czytać etykiety, czytać ze zrozumieniem, kupować, robić te zakupy bez pośpiechu i nie będzie problemu.
Właśnie, bez pośpiechu. Tutaj często to brzmi zupełnie jak abstrakcja, no bo gdy ja mam do kupienia, załóżmy dwadzieścia trzydzieści produktów, nie jestem w stanie czytać etykiety każdego z nich.
Mhm. Mhm.
Jaki system sobie wypracować? Na co zwracać uwagę, że tych produktów należy unikać, żeby naprawdę nie studiować każdego produktu tak dokładnie, żeby pół
Bo
To znaczy, no na
dnia w
nawet, nawet na to czasu
pewno,
sklepie nie spędzać, to prawda.
nie mamy chyba.
na pewno mamy jakieś doświadczenie, tak? Na początek może być trudny, musimy zapoznać się z tymi etykietami, zwracać uwagę na zawartość sodu, na zawartość cukru. No teraz o tym głośno, że i te wielkie sklepy jednak zwracają na to uwagę. No i nie, nie będzie problemu, nie kupować, nie kupować za dużo, zwracać uwagę na warzywa, zwracać uwagę na owoce, jednak żeby te warzywa były w tej dziennej diecie i nie będzie problemu.
Doktor nauk farmaceutycznych Marcin Mandryk, adiunkt Wyższej Szkoły Nauk Społecznych w Lublinie, jest dziś naszym ekspertem i pełni dyżur, tak.
Do dyspozycji będzie przez półtorej godziny.
Tak.
Dobrze, panie doktorze?
Dokładnie, tak, zapraszam.
Do godziny dziewiątej. Jeśli mają Państwo pytania, wątpliwości co do tego, co należy jeść, jakie warzywa powinniśmy spożywać latem, aby uzupełnić witaminy, jak wrócić do formy,
I co zrobić, żeby wrócić do formy, tych kilka kilogramów jednak rzucić? A to pan doktor jest do państwa do
czy nawet samą motywację, jak znaleźć.
Dokładnie.
dyspozycji osiemdziesiąt jeden pięćset trzydzieści dwa dziewięćdziesiąt sześć zero pięć pięćset trzydzieści dwa dziewięćdziesiąt sześć zero.
Proszę dzwonić.
I proszę państwa, czas na podsumowanie dyżuru naszego eksperta. Panie doktorze, dużo było telefonów?
No trochę było. No przede wszystkim pytania padały, co zrobić, żeby się chciało. <laughs>
I co
To chyba,
No, to,
zrobić?
a to jest, to jest chyba,
co, co zrobić?
<laughs> Jaki jest przepis?
panie doktorze, najtrudniejsze pytanie, podejrzewam.
Najtrudniejsze, tak. No przede wszystkim systematyczność, systematyczność jeszcze raz, e, systematyczność. Nie ma żadnych cudownych diet, nie ma jakiegoś takiego złotego środka, żeby połknąć tabletkę i wszystko się za nas e, zrobi.
Ale czasem tak mówią w reklamach.
Czasem tak mówią, ale reklamom nie należy wierzyć.
Co to znaczy regularność? Ciągle wstaję o szóstej rano i jem śniadanie, o godzinie dziewiątej drugie śniadanie.
Tak byłoby, tak byłoby najlepiej, żeby wpaść w pewien dwie trzy godziny tak naprawdę, żeby nie było tych skoków glikemii.
Mhm. Jaka jest różnica między tymi daniami czasowa?
Należy też pamiętać, żeby to nasze żywienie było takim modelem, bo jeżeli będziemy szukać jakichś rzeczy w internecie, jeżeli cudownych diet będziemy szukać czy stosować, to tak naprawdę to nic nie da.
I, I ważne to, panie doktorze, pan powiedział, że no wracamy z wakacji z tym brzuszkiem. Ważne, żeby nie stosować drakońskich diet.
Nie.
Dobra, oj, przytyłem, zrobię wszystko w przeciągu tygodnia y, zejść z tej wagi.
Nie, pomal...
Nie, absolutnie.
Nic się nie da. Tak.
No dobrze, ale powiedzmy też trochę już na zwieńczenie naszego spotkania, mhm.
Proszę bardzo.
trochę też zdrowego rozsądku, proszę Państwa. Czy taki brzuszek naprawdę, chociaż nawet niewielki, czy on przeszkadza? Przecież każdy z nas jest inny.
Ale patrzy się na mnie, panie doktorze.
Grzesio się chowa pod marynarką, to nie widać, ale czy to też nie ma odrobiny uroku?
Uroku, uroku.
<laughs> Dziękujemy za spotkanie, dziękujemy za to, że byli Państwo z nami.
Dziękuję.
czternasty dzień sierpnia rozpoczynamy środę, nieco deszczowo, ale naprawdę bardzo uroczy może być ten dzień. Dziękujemy. Do zobaczenia.
Do, miłego dnia życzę państwu.